Samo robiła matka, zauważcie się. To samo, co robiła Sandra u Józefa Bratana na live'ach, jej matka robiła to samo na TikToku.
To nie jest prawda. Kłamiesz.
Jej matka ma parcie na szkło. Jej matka jest w stanie zrobić wszystko dla pieniędzy.
Kurwa, stary, jakby ty dosłownie dla pieniędzy pozwalasz i, i, i twoja partnerka jakby... No jakby doicie kutasy, nie? Stary, ty, ty siedzisz na kanapie, gdzie kurwa posuwają ci dupę w dupę. Ja być może jestem jakiś... Ja być może jestem jakiś... Yy... Na pewno się nie będziecie ze mną zgadzać, bo jesteście zero-jedynkowi, że albo... Że jakby spoko, luz, robią co chcą, pięć procent ludzi, albo ja pierdolę, kurestwo, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi. Ale ja mam coś takiego, że to co robi, to co robi ona, to mi na koniec dnia nie przeszkadza, nie? To co robi on, mi w kurwę przeszkadza. Bo dla mnie, stary, kurwa, nie ma... No nie ma nic bardziej obrzydliwego niż, niż to, że on się kurwa cieszy, że mu dziewczyny ruchają.